Szanowni Państwo, dzień dobry. Chciałabym Państwu pokazać, jak tworzyć prawidłowe opisy prac artystycznych, a więc takiego opisu, który służy późniejszej interpretacji, który być może pojawi się także i w Państwa esejach, a na pewno w, przyda się w przypadku egzaminów dyplomowych. Być może też spotkają się Państwo z licznymi artykułami naukowymi z zakresu historii sztuki, które będą miały podobną budowę. Być może też pozwoli to Państwu zrozumieć, to znaczy w ogóle czemu służy opis pracy, jak ma wyglądać dobry opis pracy. Trochę gdzieś na marginesie już o tym wspominaliśmy. Można szerzej poczytać o dobrych opisach prac w książce um, Gildy Williams, How to Write About Contemporary Art, która znajduje się um, w tym folderze, o którym mówiłam u Państwa na dysku. Tutaj mamy opis tego, jak prawidłowa budowa pracy powinna wyglądać, ale uwaga! Pracy, która jest taką pracą bardzo sztywną, muzeologiczną, pracą katalogową. Tego typu prace służą historykom sztuki do tego, żeby na przykład jeżeli obiekt zgubi się w muzeum, żeby można było go znaleźć. Więc mamy tutaj takie elementy, które być może będą elementami, z którymi Państwo spotkają się sami, um, czytając artykuły naukowe na dany temat, ale nie są konieczne w Państwa pracy. To, co w Państwa pracy może się przydać, oczywiście to opis i interpretację, częściowo także stan badań, ale w innym miejscu. Dlatego, że ta sztywna praca, taka najbardziej konserwatywna, praca, która ma być notą katalogową, ma dokładnie taką budowę. I to jest jednak budowa, która jest troszeczkę kontrintuicyjna, która w dzisiejszych współczesnych pracach ściśle naukowych rzadziej się pojawia. Otóż zaczyna się od historii obiektu. Piszemy, kiedy obiekt powstał, kiedy został na przykład znaleziony, jeżeli jest to obiekt starszy. Teraz pokażę Państwu dwie notki profesjonalne, fachowo napisane, ale uwaga, dotyczące nie sztuki współczesnej, ale obiektów dawnych. To są noty, które służą, mają zostać włączone w publikację, w określoną publikację słownik, termino, słownik sztuki średniowiecznej, polskiej sztuki średniowiecznej. Stąd wybrane przykłady. Czyli nie interesuje nas oczywiście treść merytoryczna, ale na pewno kwestia tego, jak formalnie dobry opis może wyglądać, prawda? Czyli historia obiektu to elementy, które mówią o tym, kiedy obiekt został znaleziony. W historii obiektu zaznaczamy też, gdzie obiekt się znajduje, w jakim muzeum.
Może na przykład zmienił właściciela, kiedyś właściciel był prywatny, później trafił do jednej instytucji, innej instytucji. Piszemy też o renowacjach, o tym, co zmieniło się, na przykład być może uległ częściowej destrukcji w określonym momencie, być może ktoś uszkodził obiekt. To wszystko znajduje się w historii obiektu. Stan badań to oczywiście właśnie to, co napisali wszyscy inni badacze, badaczki na dany temat. Stan badań ma taki charakter, że w każdym akapicie opisujemy dany problem badawczy. Już wiemy, czym problem badawczy jest. Następnie chronologicznie wskazujemy, kto, który badacz napisał na dany temat coś określonego. Tutaj mamy do czynienia z notą słownikową, więc ona będzie bardzo, bardzo krótka, bardzo syntetyczna, tak jak zwykle słowniki, ale można w stanie badań dodać motywację badaczy, tak? Czyli na przykład jeżeli kwestią czy problemem badawczym jest datowanie, wskazujemy, dlaczego dany badacz tak twierdzi, tak żeby oczywiście argumentować dobrze i nie podawać informacji, które nie mają tego zaplecza argumentacyjnego. I następnie opis, czyli to, co będzie nas interesować najbardziej. Opis, który ma charakter od ogółu do szczegółu. Najpierw podajemy wymiary, medium, technikę, ogólne cechy, jeszcze przed ogólnymi cechami, czyli już przejściem do ściśle tego, jaka jest konstrukcja pracy, materiały. Materiały, które zostały użyte do wykonania, bo to nie jest rzecz jasna czasem oczywiste. Na przykład jeżeli mówimy o rzeźbie, to możemy nie wiedzieć, czy ona jest z mm, na przykład właśnie z materiałów, które są do siebie zbliżone, danych rodzajów kamienia. Zaczynamy od ogólnych cech, pewnych właściwości, proporcji, czyli na przykład to, że rzeźba jest masywna, w tym wypadku będzie dotyczyło ściśle nie pewnego wrażenia, które wywołuje, ale proporcji poszczególnych elementów. Następnie przechodzimy do kwestii kompozycyjnych, barwy, tego, czy kompozycja jest statyczna, dynamiczna. Mówimy właśnie o tych kwestiach formalnych związanych z liniami diagonalnymi, prostopadłymi i tak dalej, czyli tego, czy można wpisać w jakieś ramy widziane obiekty, czy one tworzą jakiś układ, który właśnie zbliżony jest do układu figury geometrycznej, co jest bardzo częste, czy ona jest otwarta, zamknięta, a później poszczególne elementy. Czyli przechodzimy już do określonych detalu, detali, na przykład piszemy, co znajduje się w prawym, dolnym czy górnym rogu i tak dalej. A następnie pojawiają się interpretacje. I teraz mamy dwie możliwości. Możemy stworzyć opis, który jest opisem całościowym. Tutaj będziemy mieć taki przykład, czyli opis kompletny, od początku do końca, który dotyczy wszystkich elementów dzieła. Mogą Państwo, jeżeli mają zwłaszcza dużo obiektów do opisu, albo temat sugeruje, że mamy bardzo wybraną, wybiórczą interpretację, to opis do, możemy dostosować do interpretacji i wybieramy tylko te elementy, te właściwości, na nich się koncentrujemy, które przydają nam się w dalszej analizie. Dlaczego opisy są ważne? Otóż no, pewnie doskonale jako um, ludzie związani z projektowaniem zdają sobie Państwo sprawę, że wszelkie reprodukcje jednak nie oddają wrażenia rzeczywistości. I opis, o tyle oczywiście też nie jest ta konwencja prawdziwości zawsze wiarygodna, ale opis nie, nie stwarza fałszywego wrażenia. To znaczy, jeżeli piszemy, że kompozycja jest zamknięta w prawym górnym rogu, że mamy na przykład wprowadzone obramienie, które się urywa, bo takie przykłady zaraz zobaczymy, to jest to fakt, tak? Checked. Nie da się jakby powiedzieć, że ten opis jest błędny, pod względem formalnym, mimo że oczywiście to doświadczenie zmysłowe jest tutaj bardzo ograniczone. Ale dzięki temu, yy, jasne, że dzisiaj żyjemy też już w czasach, kiedy te reprodukcje są coraz bardziej doskonałe, ale mimo wszystko zdarza się, że praca wywołuje w nas całkiem inne wrażenie w rzeczywistości, że mamy poczucie zaburzenia yy, tych, tego doświadczenia kolorów, yy, pewnej perspektywy przestrzeni i tak dalej. Poza tym mamy do czynienia z tymi notami katalogowymi, one mają pewien układ, porządek. Jeżeli na przykład jakiś obiekt się zgubi, to bardzo szybko można wtedy, oczywiście we współczesnych notach katalogowych, w tych archiwach, mamy też zdjęcia obiektów, ale mm, za niedługo pewnie będą jakieś takie modele trzy D w V R-ze mm, dostępne, ale jeżeli jakiś obiekt jest w zbiorach, nie można go znaleźć w zbiorach, to opis ma służyć temu, żeby ktoś, każda następna osoba mogła upewnić się, że nota dotyczy danego obiektu. Ale czemu my to robimy w takim razie? My nie mamy przecież archiwów, nie mamy magazynów. Opis, tak jak tworzenie szkicu, uczenie się, nie wiem, rysować na poziomie konstruowania teczki na studia, to nie jest tylko i wyłącznie umiejętność techniczna. Chodzi o to, że opis sprzyja myśleniu, zrozumieniu pracy. Tak naprawdę patrzenie jest zawsze dość złożonym aktem, nie jest oczywiste, nie jest jasne, więc dopiero na poziomie opisu możemy dostrzec jakieś elementy i powiedzieć, aha, teraz rozumiemy, jak zinterpretować dane zjawisko. Więc opis ma tutaj funkcję zdecydowanie poznawczą. Dzięki temu też dla odbiorcy jaśniejsze jest, w jaki sposób będziemy formułować nasze myśli i w którym kierunku pójdzie także interpretacja. Tak? Wydaje się, że zawsze, nie zawsze też na podstawie reprodukcji, jakichś umiejętności patrzenia, które tak naprawdę zdobywa się oczywiście razem z wiedzą i z ćwiczeniem, rozwijaniem różnych procesów, że są też dla odbiorcy oczywiste. I opis pozwala nam uporządkować pewne rzeczy i może spowodować, że będziemy też widzieć więcej, rozumieć więcej, bardziej rozumieć dany obiekt artystyczny. Właśnie, będziemy mówić o mm, zagadnieniach odległych nam, a dlatego proszę skupić się na elementach formalnych, rzecz jasna. Tutaj przykład noty katalogowej, oczywiście za zgodą autorki pokazuję, która generalnie wolałaby zostać na razie anonimowa. To są Preprinty, czyli przed publikacją jeszcze dostępne, udostępnione przez nią teksty. Dotyczy akurat ten pierwszy, będziemy mieć dwa obiekty, które omawiamy. Zobaczymy sobie strukturę takiego całego, powiedzmy, artykułu noty katalogowej, ale oczywiście uprzedzam, dla Państwa najbardziej ciekawy będzie ten element związany z opisem, na podstawie którego tworzy się interpretację. Jako że są to noty słownikowe, tutaj nie ma interpretacji, bo interpretacja nie jest tym, co jest najbardziej w słownikach wymagane czy potrzebne, zwłaszcza jeżeli chodzi o sztukę dawną. Stety, niestety, bo już w tych nowszych czy dotyczących literatury pewne elementy się pojawiają. Oczywiście, jeżeli inni badacze pisali o interpretacjach, to znajdują się, czy będą się znajdować w stanie badań, natomiast nie dodajemy swojej własnej interpretacji. Natomiast to jest bardzo ciekawe w Państwa pracach, czy może być ciekawe, żeby taką próbę interpretacyjną dodać. W prawidłowej konstrukcji oczywiście ona się pojawia po opisie, w każdym razie, czyli na końcu pracy. No i omawiamy rzeźbę. Rzeźbę, która tradycyjnie nazywana jest wołkiem wawelskim. Najpierw historia obiektu. Kiedy odkryty, gdzie się znajduje, jaki jest stan zachowania. Wszystkie kataklizmy, renowacje, zmiany. Jeżeli pojawiła się szalona sufrażystka, która postanowiła uszkodzić obraz, który na przykład źle reprezentuje obraz kobiecości, czyli na przykład Wenus w lustrze Velázqueza, co się zdarzyło historycznie realnie, to to dokumentujemy właśnie w historii obiektu. I proszę zobaczyć, jak wygląda ta historia obiektu Wołka Wawelskiego. Bardzo krótko, oczywiście, bo ta nota katalogowa ma maksymalnie półtorej strony. Tutaj, żeby też nie potrzebnie nie wydłużać nagrania, mogą sobie Państwo zatrzymać w programie wideo, przeczytać na spokojnie, zapoznać się z opisem historii obiektu. Widzimy dokładnie, na której wystawie on jest pokazywany w tym momencie, w jakiej jest instytucji. Mamy dokładne określenie, gdzie został znaleziony, w jakiej części Wzgórza Wawelskiego, przy jakich robotach archeologicznych i także przyczynek taki dotyczący kwestii zwyczajowej, a więc nazwy zwyczajowej, oczywiście wołek. To nie jest wytłumaczone, ale być może dlatego, że uznano, że jest to oczywiste, dlatego, że jest to mm, rzeźba zwierzęcia, prawdopodobnie e, woła, e, ale niektórzy badacze wskazują, że być może był to baranek. Większość jednak mówi, że zdecydowanie wół i faktycznie wygląda jak byk. A wawelski oczywiście od miejsca znalezienia. Stan badań. Stan badań, wiele razy już to mówiłam, ma charakter, jeżeli chodzi o akapity, problemowy, a wewnątrz problemu chronologiczny, czyli zaczynamy od badacza, który pierwszy napisał na dany temat i kończymy na tym, kto napisał coś jako ostatni.
Jak widzimy, ten akapit stanu badań dotyczy ściśle datowania, czyli tego, kiedy powstał obiekt. W przypadku tak starych obiektów jest to absolutnie normalne, że nie wiemy i że te rozbieżności są bardzo spore, bo tak naprawdę wynoszą tu gdzieś około trzysta lat. Jeżeli byłaby to dłuższa nota, jak wspominałam, warto byłoby dodać jeszcze motywację poszczególnych badaczy, to znaczy dlaczego oni uważają na przykład, że rzeźba jest z czasów pogańskich, albo że jest datowana w inny określony sposób. Kolejny akapit, czyli kolejne zagadnienie problemowe. Zastosowanie. Tak? Nie wiemy, jaka była funkcja tego obiektu, a także pochodzenie, a więc tak naprawdę funkcja i pochodzenie zależnie od tego, skąd mógł pochodzić wołek. Czy był elementem konkretnej budowli, czy mm, mógł być właśnie związany z portalem drzwiowym, czyli stanowić takie bardzo ornamentalne obramienie drzwi, czy był elementem wyposażenia wnętrza. Tutaj badacze na ten temat spekulowali. Proszę zobaczyć, tutaj mamy jednego badacza, który tylko i wyłącznie poruszył temat stylu, stąd mm, mamy trzeci akapit, który nie jest rozbudowany. Rzecz jasna, w naszej pracy będziemy dbać o to, żeby y, przejścia pomiędzy jednym zdaniem a drugim i pomiędzy akapitami były płynniejsze, no ale tutaj ze względu na to, że to ma być właśnie jak najkrótsze, bardzo słownikowe, nie dbano o ten element, gdyż w słownikach oczywiście nie wymagamy takiej spójności tekstu. Tutaj mamy to, co interesuje nas najbardziej, czyli opis. Proszę sobie zobaczyć, to jest bardzo krótki opis, ale on jest bardzo dokładnie zrobiony, widać, że jest przemyślany, widać, że ktoś poświęcił bardzo dużo czasu na stworzenie tego. Zaczynamy od wymiarów, następnie mówimy o materiale, z którego został wykonany, następnie mówimy o ogólnych cechach tej rzeźby, bo wiemy już, że to jest rzeźba. Jest to najstarsza rzeźba pełnoplastyczna, czyli taka, która jest trójwymiarowa, nie jest elementem płaskorzeźbionym. Następnie właśnie mówimy o jej ogólnych cechach, że jest, została przedstawiona w sposób zwarty, syntetyczny. Syntetyczny oczywiście to oznacza bez bardzo dużych detali. Tych detali jest niewiele, co Państwo zresztą zobaczą. Mówimy najpierw o korpusie, o takich właśnie ogólnych właściwościach, później przechodzimy do detalu, tak? Nieduże uszy, oczy z uwypukloną źrenicą oraz pofałdowane czoło, wałeczki, które mogą być interpretowane jako sierść zwierzęcia. To bardzo ciekawe. I ciekawie ujęte widzimy, że jest to opis dość plastyczny, to znaczy te słowa, które zostały wybrane, pozwalają nam na wyobrażenie sobie chyba w dość dobry sposób, jak ta rzeźba mogłaby wyglądać. No o, o tyle, że też y, pewnie można być rozczarowanym, kiedy ją się zobaczy, ona faktycznie jest w złym stanie zachowania, niewiele elementów jest tutaj widocznych. Dlatego też oczywiście opis na To jest taki najkrótszy, najbardziej syntetyczny opis. E, oczywiście zależnie od tego, jaki charakter ma Państwa praca, to taki opis znajdzie się w Państwa pracy bądź nie. E, jeżeli mamy trzydzieści obiektów, to można wybrać jeden i opisać i nie opisywać każdego z osobna. Jak wiemy, różne będą tutaj rozwiązania. Tutaj faktycznie reprodukcja rzeźby, faktycznie niezbyt wiele się zachowało. I druga sprawa, widzimy już tutaj bardzo rozbudowany tytuł, ale także który jest bardzo konkretny, dlatego że my nie wiemy, jaka jest ściśle, jakie jest datowanie ściśle tej płyty. To jest płyta, płaskorzeźbiona płyta, która jest wbudowana w czternastowieczną ścianę określonego miejsca. Prawda? Mamy tutaj oficjalną nazwę miejsca podaną. Proszę też zwrócić uwagę na styl. Styl tych prac, bo tutaj już mamy drugą notę katalogową, czyli właśnie dotyczącą płyty, jest bardzo, bardzo oficjalny. Wspominałam, że czasem w Państwa pracach pojawiają się takie przyzwyczajenia związane z czytaniem popularnych artykułów, popularnego dziennikarstwa, pytania retoryczne, jakieś mówienie o ludziach jako my i takiego, takie używanie liczby mnogiej w pojedynczej osobie, to znaczy my jako ludzie lubimy coś, czy robimy. Tego typu zabiegi formalne są nieodpowiednie dla pracy naukowej, więc jeżeli sobie Państwo też zobaczą taką suchą notę katalogową, to daje nam wyobrażenie o tym, jaki jest mniej więcej ten styl. Oczywiście nasz może być troszeczkę bardziej elastyczny, trochę bardziej emocjonalny, bo tutaj już mamy tak, taki przykład najbardziej, najbardziej oficjalny, najbardziej suchy, najbardziej sztywny. Tutaj ze względu na to, że bardzo wie, niewiele wiemy o płycie, w historii obiektu właściwie mamy tylko i wyłącznie informację, kiedy i podczas jakich prac został obiekt odkryty i to, gdzie się znajduje. Oczywiście dlatego, że ten fragment znajduje się na początku, mamy tutaj jakieś takie drobne elementy opisu, żeby było wiadomo, o co chodzi. Zabytek pokryty ornamentem sznurowym, więc wiemy już, że jest to rodzaj ornamentu, prawdopodobnie, który jest główną charakterystyką tego obiektu. Następnie stan badań. Tutaj mamy troszeczkę bardziej rozbudowany stan badań. W pierwszym y, akapicie rozważania na temat tego, z jakim obiektem mogła się wiązać płyta wcześniej, tak, tym pierwotnym, i zależnie od tego datowanie, tak, bo mamy wcześniejsze, późniejsze obiekty, co do których też nie jesteśmy pewni, kiedy dokładnie, dokładnie powstały, czyli skąd pochodzi płyta, która była wmurowana później w czternastowieczny kościół i kiedy być może powstała.
Druga sprawa, skąd może on pochodzić, tak? Czy to jest element, który był elementem małej architektury, jakichś mniejszych detali architektonicznych znajdujących się w danym obiekcie, mógł na przykład stanowić element przegrody chórowej, być może to są elementy grobowca, sarkofagu i tak dalej. Różne spekulacje na ten temat się pojawiają. Jak widać, pojawiają się tutaj też także słowa i elementy słownictwa, które mogą być nieznane szerzej osobom, które ściśle nie zajmują się daną dziedziną. Nie wiem, być może nie dla każdego jest jasne, czym będą empory, apsyda, transept. Warto sięgnąć do Słownika terminologicznego sztuk pięknych. Słownik terminologiczny sztuk pięknych to książka wydawana tak naprawdę od lat sześćdziesiątych w różnych wznowieniach. Pod redakcją ta pierwsza osoba, pierwszy redaktor to Kozakiewicz. Następnie, jeżeli mamy do czynienia z wydaniami bardziej współczesnymi, to na pewno Antoni Zięba jako jeden z badaczy, który uzupełniał ten słownik współcześnie. Ale dlaczego mówię o tych różnych wydaniach? Część badaczy twierdzi, że jeżeli mówi się o starszych obiektach, to jest lepiej są zredagowane wydania starsze, natomiast jeżeli mówimy o sztuce współczesnej i być może znajdą się tam jakieś pojęcia współczesne, znajdują się oczywiście w niewielkiej tak naprawdę liczbie, ale mimo wszystko, to warto sięgnąć po jedną z tych nowych, jedno z nowych wydań w każdym razie. Więc słownik terminologiczny sztuk pięknych może się przydać w opisie. Jeżeli ktoś z Państwa akurat ma takie zagadnienie, omawia je, chciałby stworzyć prawidłowo opis, jest dużo elementów technicznych w pracy, można sobie po ten słownik sięgnąć. Być może na przyszłość, czy właśnie, właśnie w związku z Państwa dyplomem będzie to przydatna informacja. Dalsza część, kolejne zagadnienie dotyczące, mm, dotyczące stanu badań, kwestia stylu, tego skąd, jakby jaka jest geneza formy, która pojawia się na tej tablicy. Czy to jest iryjski motyw, czy to jest motyw nordycki, czy pochodzący od wikingów, czy być może bliskowschodni. Różne spekulacje na ten temat się pojawiały. I wreszcie opis. Mamy wymiary, mamy główną charakterystykę ozdob- um, plecionka sieciowa, a ściślej no, sieciowa sznurowa. Tak naprawdę to jest ten podtyp. To już taka nomenklatura bardzo ściśle związana akurat z tą epoką. Zobaczą Państwo, że ona jest bardzo złożona, oczywiście sznurowa, dlatego że wygląda, jakby składała się z różnych yy, sznurów oplecionych, plecionych ze sobą, więc jest to złożona kompozycja. Zobaczcie, proszę zwrócić uwagę, w jaki sposób stworzony jest opis. Naprawdę bardzo wiele pracy wymaga Taka werbalizacja, dlatego że to jest ornament, który jest abstrakcyjny, ma różne detale, zmienne elementy. Jak widać, prawa i górna część kompozycji jest zamknięta przez wprowadzenie cienkiej listewki, natomiast lewy i dolny fragment dzieła pozbawiony jest obramienia, urywa się w pewnym momencie. I, i to możemy ocenić czy zakładać, że jest wynikiem pewnego uszkodzenia, złamania płyty, dlatego że oczywiście w tamtych czasach nie stosowano kompozycji otwartej. Tutaj dalsza część opisu, opis się urywa. Widzimy uwagę. Uwaga jest dodana w tym miejscu, dlatego że to jest uwaga, która częściowo dotyczy stanu badań, a częściowo opisu, bo jeżeli badaczka zakłada, że płyta została złamana, że jakby mamy jej kontynuację, że dokładnie jest dwukrotnie większa, zakłada, że mamy określoną liczbę rzędów pętli, stąd ta uwaga do opisu ściśle dodana. Autorka tekstu jest profesjonalistką na poziomie edukacji na studiach doktoranckich. Tak wygląda ta tablica. Jak widać, faktycznie prawdopodobnie złamana tutaj i tutaj, dlatego że mamy kompozycję otwartą. Faktycznie mamy obramienie, które zamyka kompozycję z góry. Mamy dość złożony wzór sznurowy, tak, składający się z pętli, plecionek. Bardzo trudno je opisać, więc oczywiście też nie zakładam i nie wymagam, żeby to były opisy na takim poziomie, ale być może takie sugestie, propozycje mogą się przydać. Później na końcu pojawia się to, co jest dla nas interesujące, a w tym słowniku się nie znajduje, czyli interpretacja. I to dopiero kiedy stworzymy całościowy opis, dla siebie też, żeby zrozumieć daną pracę, wybieramy te poszczególne elementy i dopiero wtedy tworzymy interpretację, dlatego że rzecz jasna może być tak, że zrozumiemy coś źle albo zakładamy coś formalnie w błędny sposób i na tej podstawie możemy stworzyć oczywiście błędną interpretację.